No tak mi się dobrze gra, że postanowiłem nagrać odcinek po odcinku. Dobra, to teraz mamy królewskie mariaże. Dużo królewskich mariaży. Bardzo prawdopodobne, bardzo prawdopodobne. A tu nie. O, ciekawe jak oni z sojuszem. Niemożliwe. Ja myślę, że to jest kwestia braku wojny i będzie wszystko dobrze. Dziwne. Dobra. I lecimy. Tak, prestiż rośnie. Boże. Dlaczego nie mam żadnej wojny? To mnie dziwi. Ale dobra, no. Jakoś to przeżyję. Tak, mam powyżej stówki. Myślę, że stówkę to sobie muszę zostawiać. W razie tam jakichś wydarzeń. Chociaż tak naprawdę to jeszcze... A nie, no Płock, Kalisz. Dobra, tutaj wybudujemy tego konstabla. Kurde, no trochę szkoda mi czasu, że nie zmieniam tego. No ale nie wiem po prostu... Nie pamiętam już teraz, jak to jest z tą aneksją wasali. Dobra, Bizancjum, Urbino to tam nas mało interesują, ale możemy sobie trochę porobić wasali. Tutaj chyba było można. Z Pomorzanami nas nie interesuje. O, Holsztyn. Holsztyn raczej nieprawdopodobne, dobra. Okej. Królewski mariaż, a dlaczego by nie? Ojej, a właściwie to trochę skisiłem, bo... Aha, Achaja. Achaja pewnie nie będzie chciała, bo to jest poza strefą wpływu. A nie, bardzo prawdopodobne. To możemy spróbować, może mnie Turcy nie wycisną tam za bardzo. I co poza tym? No i poza tym to tak rozsądnie się to udawało robić. Dobra. No to lecimy. Oczywiście wszyscy chcą ze mną mieć mariaże, a ja już mam dużo prestiżu, co mnie cieszy. Niezmiernie wręcz.
Tutaj się już chłopaki naprawili. Tutaj też. Wojsko jest na maksa, 28. O, mogę już tą misję durną anulować. Czy mi się to naprawdę opłaci? No, opłaci mi się, bo on chyba dopiero w wieku 16 lat będzie miał. A, no i tak, i niby... Dobra, powinno mi starczyć środków na kolejną serię misji. A myślę, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że dostanę coś związanego z Wielkim Księstwem Mazowieckim. Co wcale mi się nie podoba, bo... Dlaczego? A, teraz pytanie, czy ja mogę zrobić coś, co mi spowoduje spadek stabilności? Pewnie nie mogę. Mógłbym napaść na kogoś, <laughs> ale jakbym był w stanie wojny, to nie mógłbym Mazowszu zrobić aneksji. Dobra, czekamy do 14. Aha, tylko jak zrobię im aneksję, to chyba nie będę mógł im zrobić aneksji. Ale chyba i tak jeszcze jestem trochę za słaby, żeby ganiać się ze Złotą Ordą. Podejrzewam, że oni się jeszcze zdążą rozpaść. No, 120 tysięcy. Co prawda niby sobie dobrze radziłem, bo oni walczyli ze wszystkimi, no ale ciągle się trochę rozchodzą, rozkasają. Za kilka lat będzie dużo lepszy poziom technologiczny i będzie z nimi po prostu łatwiej walczyć. Więc właściwie to przestaje mi się opłacać ciągnąć tą krucjatę. Naprawdę dziwi mnie, że ona jeszcze się nie skończyła, bo już minęło 2 lata od tego, kiedy Chorwacja jakby miała pokój z nimi, a Chorwacja... Myślę, że to Chorwacja miała jakieś starcie, no bo kto inny z moich sojuszników mógłby mieć jakieś scysje z nimi? Meklemburgia. Nie pomyślałem w ogóle o tym, żeby ich ściągnąć, bo Tak, no to mi dawałoby większe podatki z <laughs> tytułu tego, że są wasalami. No ale co poradzić? Co poradzić? Dobra. Aha, jak tam Saksonia? Ciągle walczy, ale tylko z Bawarią i Klewem. O, możliwe. Dobra. Czyli już jakby mamy co z pieniędzmi robić. No właśnie, mamy co z pieniędzmi robić, więc niekoniecznie się opłaca pieniądze tracić. Dobra, zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Czy ja inwestując w lądową nie będę się zacofywał? No nie będę, bo tu jest 2710, 2900, no troszkę więcej. Tu też jest 5, jest 2900. Dobra, rząd będzie... A, no mógłbym niby rząd trochę przyspieszyć, ale pytanie, czy to tak naprawdę ma sens. Z nikim na razie nie walczę. I do... No, 10 lat. No, nie chciałbym być w tyle, bo to jest niebezpieczne. Ale na razie jakby mam na co wydawać pieniądze. Bo zasymulujmy taką opcję. Gdybym teraz wydał na rząd, to miałbym za 3 lata, a tak to mam za 6 lat. No, te 3 lata mniej inwestycji, one chyba nie będą takie tragiczne. A coś już będę mógł zrobić. Coś już będę mógł zrobić. Konstabl w Toruniu. Anhalat. A, Anhalat też jest w stanie wojny. Dobra, na razie nie będziemy im tutaj z sojuszami przeszkadzać. Ojejku, ależ ja mam tych wojen.
Dobra. No i jest 2014, no ale jak mam tą misję... Aha, w ogóle już mam stabilność na 3. Ojejku. Ta misja to mi jest naprawdę tak potrzebna. Więc właściwie to robię pewną głupotę, bo... Aha, nie wiem. Nie wiem, nie wiem nic. Wiem tylko, że teraz dużo zarabiam i z jednej strony szkoda to stracić, a z drugiej strony nie mam jak sprawdzić. To kiedy to trwało, bo w sumie stawiałbym, że trwało do tego roku. Znaczy, że w tym roku powinno mi się skończyć to. Bo ze Złotą Ordą to chyba to nie będzie traktowane jako wojna, która uniemożliwia. Dobra, na wszelki wypadek zapiszemy to. No to właściwie wynika to z niewiedzy, a nie z nieumiejętności grania, więc myślę, że nic się nie będzie takiego działo, żeby nie można było po prostu... Mapa dyplomatyczna, tak, mariaże, mariaże. Dobra, Wirtembergia, no tylko prawdopodobne, ale powinni się zgodzić. Prawdopodobne. Bardzo. No dobra, jak bardzo, to bardzo. Tak. Tutaj mamy wszystko. I wcale już nie ma. O, tutaj tylko możliwe, dobra, czyli z nimi nie będziemy ryzykować, że odmówią. Z Luksemburgiem możemy się zeswatać. Aha, już nie mamy się czym swatać. Mamy cały czas sporo pieniędzy i możliwość zrobienia konstabla w tutaj. Kurde, przydałaby mi się jakaś prowincja nadmorska, bo... Dobra, zobaczmy, co to z tego wyjdzie. Luksemburg odrzucił.
Czy ja mam jakieś realne szanse na papiestwo? No nie mam realnych szans. Dobra, uczyńmy go biskupem. No i cóż, no i właściwie to, no dobra, już żeby nie było zapis przy zapisie, to jeszcze chwilę. I myślę, że na tym skończymy. A ja sobie zaraz spróbuję, jak to jest z tym Mazowszem i z tą aneksją na drodze dyplomatycznej, czy ona decentralizuje.